BMW E61, 2007 rocznik, 3-litrowy diesel. Jest ze mną dzisiaj właściciel, Kuba. Cześć Kuba. Cześć. Kuba, BMW E61 z 2007 roku, jak na wstępie było. Powiedz mi, dlaczego kupiłeś ten samochód?
Dlaczego kupiłem ten samochód? Ogólnie samochody zmieniam raz do roku. I po prostu zawsze marka BMW do mnie przemawiała. I zawsze chciałem silniki 3.0 diesla. Nie chciałem inne silniki, tylko 3.0 diesla.
Czyli jak dobrze pamiętam, poprzedniej X5 też miałeś 3-litrowego diesla.
Dokładnie, był trochę słabszy, miał 218 koni. Zrobiłem X5 50 tysięcy w ciągu roku, bez żadnej awarii. Tylko wymiana oleju.
Czyli ogólna opinia o tym silniku 3-litrowym w BMW jest taka, że jest to jak najbardziej niezawodna jednostka i można ją śmiało polecić na czy dłuższe trasy, czy jako samochód, tak jak bynajmniej ten rodzinny, tak?
Dokładnie.
Dobrze, powiedz mi taką jedną rzecz, która mnie zastanawia. Mianowicie wiemy teraz, że to jest 3-litrowy diesel, a z tyłu na klapie mamy oznaczenie 535. Jak rozumiem, nie jest to pewnie twój zabieg, tylko poprzedniego właściciela, tak?
Oczywiście nie jest mój zabieg. Na aucie są naklejone znaczki M.
Wskazujące na M-pakiet, który ewidentnie w E61 nie występował bynajmniej w dieslu, tylko z tego co ja pamiętam, to była M5 z 5-litrową benzyną V10, tak?
Dokładnie. Właściciel temu to nakleił, bo w aucie jest podniesiona moc na 290 koni.
Czyli standardowo miała tam 173 kW z tego co tam pamiętam, tak? Czyli tam jakieś 220, powiedzmy kilka koni, ale jest zwiększona na 290.
Dokładnie.
No i powiem Ci, że z mojej perspektywy pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, jedziemy teraz przepisowo 50 na godzinę.
I nie ma tutaj, też trzeba zaznaczyć, że nie ma tutaj X-Drive'a, tak? No i w momencie wciśnięcia pedału gazu w podłogę, po prostu samochód w momencie mieli kołami.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
I powiedz mi z twojej perspektywy, bo to jest też nie twoja pierwsza BMK, ja też nie pierwszą jeżdżę, czy według ciebie <laughs> warto było zrobić chip tuning na prawie 300 koni w samochodzie, który nie ma napędu na 4 koła, czyli nie ma fizycznie jak przekręcić tej mocy? Co ty o tym myślisz? Powiedz mi tak z twojej perspektywy.
Według mnie seryjna moc 235 koni bodajże w zupełności starczy. 290 koni jest spoko, mniej pali, ale po prostu trzeba założyć na lato inne alufelgi.
Rozumiem, czyli ten co masz też na lewej stronie, że tak powiem, bagażnika masz napis właśnie Momo, czyli pewnie masz na lato oryginalne felgi z Momo, tak? Założone.
Dokładnie, tak.
No to dobrze, myślę, że jak tam znajdziecie Kubę gdzieś na mediach społecznościowych, to myślę, że tam pojawi się gdzieś jego BMK właśnie na letnich alufelgach. Słuchaj, następne jeszcze pytanie, które mam do ciebie. Pamiętasz, ile ten samochód mniej więcej pali? Jak to wygląda w takim normalnym użytkowaniu, czyli powiedzmy trasa, tak jak ty to powiedzmy robisz, bądź też naokoło powiedzmy miejsca zamieszkania? Jak to wygląda w praktyce?
Ogólnie spalanie oscyluje między 8 a nawet 15 litrów.
Czyli...
Ponieważ miasto 13 litrów, wokół komina 15. Jak wjadę na trasę, przejadę tam 100 km, spalanie 8 litrów.
Patrzcie się, stoimy w miejscu. Samochód ma zbyt dużą po prostu moc. Owszem, zbiera się przepięknie. Podejrzewam, że na trasie czy na jakieś dalsze etapy będzie się tym naprawdę jeździło świetnie, ale za dużo. Mimo wszystko za dużo, choć wracając, Kuba, do naszej rozmowy, też uważasz, że zwiększenie mocy w samochodzie automatycznie zmniejsza jego spalanie, tak?
Dokładnie.
No bo to niektórzy uważają, że to jest mit, że to jest bajka, opowiadanie takich rzeczy, ale zwiększenie fabrycznej mocy samochodu, ponieważ no nie oszukujmy się, przez normy unijne samochody są z automatu udławione, a już nie wspomnę o tej najnowszej motoryzacji, gdzie mamy silniczki dwulitrowe na przykład w Porsche Caymanie i to jest wszystko, tak? Tu mamy jeszcze prawilne sześciocylindrowego, 3-litrowego diesla, tak?
Tak.
Okej, powiedz mi od momentu zakupu tego samochodu, co ty w nim, że tak powiem, naprawiłeś, co ty w nim wymieniłeś? Opowiedz o kilku rzeczach związanych z normalną, codzienną eksploatacją. Dodam jeszcze tylko tyle od siebie. Ja pamiętam i sprawdziłem, że filtr paliwa jest tutaj sakramencko drogi, nawet jak na BMW, i filtr kabinowy, który znajduje się na podszybie, również potrafi kosztować straszne pieniądze, tym bardziej w wersji z węglem aktywnym, tak? A z twojej perspektywy, co tu się jeszcze działo?
Posiadam to auto 3 miesiące. Dotychczas wymieniłem standard termostaty EGR-u i główny.
Prawy wahacz i wymiana oleju.
I warto dodać jeszcze jedną rzecz, podobnie jak w 46 i w niektórych tych BM-kach, ceglatach, tutaj się nie wymienia tak jak w innych samochodach samych sworzni wahaczy, tylko wymieniamy wahacz, który też potrafi kosztować dla normalnego użytkownika horrendalne pieniądze, tak?
Tak jest.
No okej.
Niektórzy wymieniają same sworznie, ale ja tego nigdy nie robiłem. Zawsze jak do mnie klient przyjedzie, wymieniam mu cały wahacz.
Rozumiem. Powiedz mi, czy znasz jeszcze jakieś może wady? Ty z kolei przed zakupem tego samochodu, jak pewnie czytałeś opinię, jak większość kupujących, jakieś wady związane z tego tytułu, bo jedną rzecz mamy pewną, silnik jest naprawdę niezawodną jednostką, jest na łańcuchu rozrządu, tak, czyli docelowo nie powinno się tego wymieniać, można tego używać naprawdę na przebieg. Ten samochód też jeszcze warto dodać, ma niecałe 240 tysięcy kilometrów, jak rozumiem, udokumentowane, tak, bo sądząc po wnętrzu tego samochodu i po ogólnej ocenie tego, będzie miał ten samochód tyle przejechane.
Oczywiście, auto jest sprowadzone ze Skandynawii. W Polsce około 6 lat na drogach.
Zobaczycie na przebitkach zielony kabel, który jest wpięty w zderzak tego samochodu, ale z uwagi na to, że to jest samochód Kuby, pozwolicie, że Kuba wam o tym opowie, więc Kuba, po co zielony kabel w zderzaku w Polsce?
Już mu tłumaczę. Auto jest ze Skandynawii. Skandynawia słynie z wysokich mrozów. Minus 30, minus 40 standard. I wiadomo, diesla nie odpalimy przy takiej temperaturze. Dlatego jest ten kabel. Jest podgrzewacz oleju w misce olejowej.
Czyli tak tłumacząc na nasz polski rozum, tak? Stoi samochód na dworze, zamarza olej, albo żeby na przykład pomóc silnikowi przy odpaleniu podpinamy na kilka minut, tak? Nie ma tam jakiejś dokładnej chyba instrukcji, ale podpinamy na kilka minut.
Około 15 minut.
Podpinamy na kilkanaście <laughs> minut kabel do prądu przez miskę olejową, gdzie mamy zimny olej przy spoczynkowym silniku. Kabel podgrzewa olej, zapalamy normalnie samochód bez żadnego problemu. Czy to nie jest genialne samo w sobie?
No to jest genialne.
To trzeba przyznać Norwegowom, Szwedom i Finlandczykom, że <laughs> naprawdę pod tym kątem pomyśleli, ale to jest samochód robiony tylko i wyłącznie na tamten rynek, no nie ma tego nigdzie indziej.
Tak jest.
Dobrze, kończąc temat, czy chciałbyś kupić nowszy model BMW? Mówimy o kolejnej generacji piątce, czyli już o FC, tak? Czy ty się przymierzasz do tego, czy raczej pójdziesz może w jakimś innym kierunku? Dlaczego o to pytam? Ponieważ miałeś poprzednich kilka, jak nie kilkanaście w sumie BMW, tak? Skoro mówisz, że wymieniasz samochód raz na rok, więc czy planujesz kupić kolejne BMW, jak już, że tak powiem, rozstaniesz się z tym modelem, czy raczej może jakaś inna marka? Jak ma u Ciebie wyglądać dalsza przyszłość z marką BMW?
Myślę, że na jesień będzie coś nowszego.
No, czyli zapraszamy Was już teraz <laughs> oboje do subskrypcji tego kanału, bo jak pewnie wiecie, <laughs> Kuba ją za chwilę sprzeda. Myślę, że po tym filmie nabierze zdecydowanie <laughs> większej wartości aniżeli wcześniej. Kuba ją, myślę, sprzeda i na pewno w kolejnym odcinku z nowym samochodem może być jeszcze tak, że po prostu pojedziemy z Kubą na Zakup kolejnego samochodu. Nagramy Wam kolejny filmik, kolejne ciekawostki, wady i zalety z tego tytułu. Tyle od nas. Trzymajcie się w następnym odcinku. Cześć!